Zawsze też zaglądam na śmietniki.
Na śmietniki?
Tak.
I co tam znajdujesz?
Zgubiło się.
Oj, kabelek spadł. <laughs> Na śmietniki. Ciekawy jestem, co jesteś w stanie znaleźć na takim śmietniku.
Oj, dużo, dużo.
Ale to później montujesz to w ubrania, tak? Te rzeczy, które są znalezione?
Tak, albo chodzę w tych ubraniach. Ostatnio znalazłem dres Adidasa cały, po prostu bluza i spodnie. Ktoś zostawił w torebce podpisane męskie M, czyste, wyprane, do zabrania.
Mhm. Ciekawe. Zastanawiam się, jak reagują ludzie, jak widzą szukającego w śmietnikach <laughs> ubrań lub różnych rzeczy ciekawych Sebastiana.
Właśnie nie wiem. Już coraz mniej to mnie interesuje. Właśnie, że interesuje mnie też, mogę coś znaleźć fajnego i może nie dlatego, że nie kupić, tylko że wykorzystać i że ta planeta nasza będzie lepsza.
Czyli, że ekologicznie myślisz o tym jako po prostu recyklingu, gdzie można kilka razy użyć różne rzeczy, które zostały stworzone.
Tak.
Ja pamiętam, że jak mój dziadek znosił ze śmietnika różne rzeczy, to rodzina machała głową, ale kiedyś przyniósł magnetofon kasetowy, do którego jak podłączyłem mikrofon, a ja od zawsze lubiłem mikrofony, to można było mówić i było to nagłośnione i byłem bardzo zadowolony, że on z tego śmietnika właśnie ten magnetofon przyniósł.
Dokładnie.